Smacznie spaliśmy, to różne rzeczy się działy, jeśli chodzi o pogodę, bo tak, w, niektórzy obudzili się w śnieżnym krajobrazie po nocy, a niektórzy w wiosennym. I to cały czas mówimy o naszym kraju. Dostałam korespondencję z Zielonej Góry ze zdjęciem. Zdjęciem, w którym, na którym widać po prostu wiosnę, bo zakwitł bez, lilak dokładnie. Nie tylko wypuścił liście, ale i kwiaty się pojawiły. I tak sobie myślę, że skoro w piątek w Zielonej Górze padał śnieg, to była zima, a teraz już mamy czwartek, tydzień minął, przyszła wiosna. No taka zwariowana pogoda. Przyroda też nie do końca wie, jaka jest pora roku i tak to później wygląda. Za chwilę pierwsza podpowiedź dotycząca tego, co mi w duszy gra.
Radio Plus Gniezno.
Reklama.
Potrzebujesz drewna kominkowego? Firma Drewno Skład Obora oferuje drewno kominkowe pocięte, porąbane, ułożone na paletach lub w wałkach. U nas także kupisz drewno suche, suszone komorowo. Posiadamy własny transport. Przywozimy również drewno w wałkach z lasu. Zapłacisz gotówką bądź kartą. Drewno Skład oferuje rzetelne metry pełnowartościowego drewna. Dołącz do grona zadowolonych klientów. Zapraszamy. w w w kropka drewno skład kropka p l. Firma z trzydziestodwuletnią tradycją.
Panie kierowco, zimno. Czas na zmianę opon. Czas wejść na oponeo kropka p l.
Właśnie, my w takich warunkach nie będziemy jeździć, to niebezpieczne. Niech teraz zimówki pokażą, co potrafią.
Tak by to wyglądało, gdyby opony miały głos. Wejdź na oponeo kropka p l i zmień opony na lepsze.
Masz dość wysokich rachunków za ogrzewanie? Jest sposób na ich obniżenie. Renomowany i kompletny system ociepleń Ciepły Styropian. Trwały tynk firmy Termoorganika. Dostępny u autoryzowanego dystrybutora P S B Profi Bolan. Przy zakupie systemu Termoorganika gwarantujemy przystępną, atrakcyjną cenę i pełną gwarancję producenta. Zapraszamy. P S B Profi Bolan. Gniezno, ulica Witkowska osiemdziesiąt dwa A. Telefon sześćdziesiąt jeden czterysta dwadzieścia sześć czternaście czternaście. w w w kropka bolan kropka p l.
Zimowe spacery, świąteczne imprezy, grudzień jest pełen okazji. W co mam się ubrać?
Znajdź odpowiedź na Zalando i odkryj nasz tydzień Black Friday. Najnowsze kolekcje, ubrania sportowe, buty, dodatki oraz kosmetyki teraz w supercenach. Łap okazję tygodnia Black Friday na zalando kropka p l.
Nie stój za drzwiami. Wejdź do największej hurtowni drzwi w Wielkopolsce. Solid Door oferuje dostępne od ręki drzwi z ościeżnicami, wejściowe, pokojowe, przesuwne, ukryte, bezprzylgowe, loftowe, szklane oraz akcesoria, a także wyposażenie łazienek, wanny, kabiny prysznicowe na wymiar, armaturę, panele podłogowe i maty grzewcze. I nowość, sauny oraz wanny jacuzzi. Solid Door. Zapraszamy, drzwi zawsze otwarte. Ulica Agrestowa trzynaście przez czternaście, Piekary, kierunek Kłecko. solid door kropka p l.
trzydziestego listopada zapraszamy na Andrzejki w restauracji hotelu Feniks w Gnieźnie. Bawimy się od dziewiętnastej do drugiej. Cena biletu za parę czterysta złotych. Zagra D J Bungie. Spędź z nami tą magiczną noc. Słodki bufet, zimna płyta oraz ciepła kolacja. Zapraszamy. Bilety do nabycia w recepcji hotelu Feniks lub na bilecik kropka p l.
Gdziekolwiek jesteś, Biedronka ma najlepsze ceny. Co tydzień porównujemy paragony w różnych częściach Polski. Zestawienia udowadniają, że w Biedronce codziennie oszczędzasz realne pieniądze na zakupach. Aby to potwierdzić, w tym tygodniu sprawdziliśmy ceny w Gorzowie Wielkopolskim. Okazało się, że czternastego listopada koszyk dwudziestu produktów w Biedronce był o dwadzieścia pięć złotych czterdzieści sześć groszy tańszy niż koszyk w Lidlu. I to jest dobry powód, by iść do Biedronki. Porównaj paragony na biedronka kropka pl ukośnik najtańszy myślnik koszyk.
Wszystko mówi mi, mi, mi. Pobierz aplikację B P Me i odbierz średnią kawę na start za złotówkę na stacjach B P. Promocja do trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku dla zarejestrowanych użytkowników. Nie dotyczy płatności kartami paliwowymi. Najniższa cena kawy z ostatnich trzydziestu dni czarnej dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, z mlekiem dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Halo, Kaśka, co? Co robię? No jak to co? No biegnę. Jak to gdzie? Do Aldi na weekend super cen. Po najlepsze okazje na święta.
Od czwartku do soboty szynka eksportowa Krakus. Najniższa cena sprzed pierwszej obniżki pięć siedemdziesiąt dziewięć. Teraz trzydzieści jeden procent taniej, tylko trzy dziewięćdziesiąt dziewięć za sto dwadzieścia gramów. A filet z piersi kurczaka, porcja X X L, jedynie dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Raz Aldi, zawsze coś z Aldi.
Myślisz o zawodowej zmianie? Pomyśl tylko. Zarabiasz do trzydzieści trzy złote dziewięćdziesiąt dwa grosze brutto na godzinę. Na miejscu czekają twoje dobrze rozplanowane zadania. A w przerwie twój pyszny obiad za symboliczną złotówkę. Następnie wracasz do pracy w twoim ulubionym zespole i na dziś koniec. Ale to tylko przykład, bo w końcu to twoja zmiana. To już ostatnie dni rekrutacji. Aplikuj teraz i zyskaj bonus w kwocie do dwóch tysięcy złotych brutto. Pracuj w zespole Randstad dla Amazon w Sadach koło Poznania. Nie zwlekaj, zadzwoń dwadzieścia dwa czterysta pięćdziesiąt cztery czterdzieści cztery czterdzieści cztery lub aplikuj na randstad kropka p l. Więcej informacji podczas rekrutacji.
Po reklamie.
Radio Plus Gniezno.